Witam Was. Nagrywam ten filmik dla tych zainteresowanych, co chcieliby zobaczyć, jak montuję turbinkę do Astry 1.6 16. Turbinka oczywiście z 1.8 turbo, Volkswagenowska. Więc to będzie wyglądać tak. Na chwilę obecną. Troszkę mało tutaj miejsca, ale coś damy radę z tym wymyśleć. Wiatrak ewentualnie naprzód będę musiał przenieść. I tak, co ja wam mogę jeszcze powiedzieć? Kolektor z Vectry B. Oczywiście puszka jest, można powiedzieć, że w trakcie wiercenia dziur, bo u znajomego zostawiłem. Gazownia przykręcona, troszkę schowana z tyłu kolektora, żeby się tak nie rzucało. Parownik pod kolektorem. Wszystko będzie przymocowane. Przewodziki, mam nadzieję, że mi ładnie wszystkie pójdą bez żadnych zagięć. I więc to tak mniej więcej na chwilkę obecną wygląda. Jeszcze będę musiał wydech od turbiny przerobić i miskę olejową zmienić, bo wcześniej była turbinka tutaj, gdzie klimatyzacja i spływ miałem bardzo blisko, a teraz będzie musiała być tutaj z tej strony. W ogóle jak widzieliście na wcześniejszym filmiku, klimatyzacji nie było, ale stwierdziłem, że teraz ją założę, bo w lato, w gorące dni jednak się przyda. Na turbince jeździłem ogólnie w poprzedniej wersji od maja ubiegłego roku bez problemu. Praktycznie tylko turbinka zaczęła mi troszkę olejem pluć i pójdzie chyba do regeneracji, albo gdzieś drugą może załatwię używaną. Bo jak mówiłem, to ma być projekt taki budżetowy. Co już mogę jeszcze więcej powiedzieć? Kolektor coś tam zacząłem spawać, ale spawarka mi coś zaczęła glucić i muszę wziąć to do znajomego chyba. Listwa wtryskowa. A, jeszcze jest właśnie problem z wtryskami, bo chciałem sobie założyć Volkswagenowskie z 1.8, ale są krótsze I szukam zastry dwulitrowej. Prawdopodobnie w sobotę będę miał, bo znajomy ma poszukać. I zobaczymy, czy są, jak będą pasować na długość. Jeszcze co wam mogę powiedzieć o kolektorze, no. Kolektor będzie, no właściwie, no to co, no z kolektorem to, co widać, to tak będzie. Nic więcej nie wymyślę. No, puszka będzie zrobiona. Dolocik jakiś myślę, że też dam radę zrobić. Kulerek też jest zakupiony. Już pół roku chyba leży. Dokładnie tam nie wiem ile. Ale jest. Jakieś tam jeszcze złączki. Dwie jeszcze będę musiał troszkę dokupić. Ale to już sobie jak zacznę go przymierzać, to wtedy. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Akumulator. Akumulator będzie przeniesiony do bagażnika. Sterownik silnika będzie umiejscowiony bodajże gdzieś tutaj. Tylko jeszcze właśnie nie wiem, jak to mi z instalacją wyjdzie, co będę musiał przerabiać, jakie kable przedłużać. Ale tak to będzie właśnie wyglądać. No to przewód od gazu też muszę jeszcze wziąć, przeciągnąć do reduktora, bo jest tak troszkę dziadowsko opuszczony. Widać, że jakiś no gazownik to robił tak troszkę bez pojęcia, bo tam się przecierał. Coś jeszcze, no tak. Chłodniczka oleju będzie montowana, ale jeszcze nie wiem kiedy. O. Wszystko, specjalnie tą podstawkę musiałem kupić, żeby sobie wziąć czujnik temperatury oleju tutaj zamontować. Od spodu bodajże. No, nie mogę dokręcić. W tym miejscu gdzieś czujnik będzie od spodu. Temperatury oleju.
I co, no, wydech. Tą część jeszcze będę musiał przerabiać. Sondy lambda podłączyć, bo jeździłem tylko na tej pierwszej sondzie, ta druga była w ogóle odłączona i ciągle się palił czek i nie wiem właśnie, jak później będzie, jak ją podłączę, czy się sprawa pogorszy, czy nie. Ale no zobaczymy, najwyżej się odłączy i będę jeździł bez sondy. Co wam mogę jeszcze o tym powiedzieć? No to na przykład jak jeździłem tym samochodem od maja, no to spalanie wyszło na pełnym zbiorniku tam za 70 zł 200 km. Szału nie ma, ale tragedii myślę, że też z tym nie ma. Zobaczymy. No teraz jak zrobię, będę chciał troszkę doładowanie podkręcić na może 0,6, 0,7 bara, bo obecnie jeździłem na 0,5. Tylko autko za bardzo mi szarpało, bo przebicie miało na świecach, a w świecę wkręciłem, to wam nie pokażę. I zamawiam nową cewkę i świecę. Jakieś inne sobie muszę dopasować na odporne na wyższą temperaturę. No i to wszystko na dziś. A, jeszcze z tą listwą, bo tak, bo listwa będzie od Vectry B zakładana, tylko zaślepię sobie powrót z listwy. No i sobie zaślepeczkę załatwiłem. To będzie założone. <laughs> Dobra, no i to będzie o. No tak, no. Listewka. Idealnie przewodzik będzie chyba. O, zaraz zobaczymy, czy przewodzik w ogóle. No nie, dobrze, zobaczymy następnym razem, jak nie będę nagrywał, bo teraz nie mam jak za bardzo. No na chwilę obecną to wszystko. To jest mój pierwszy filmik, w którym w ogóle coś mówię, to więc komentujcie. Bez hejtów żadnych. Dzięki i do usłyszenia. Do zobaczenia.